Zaczynamy konferencję prasową po meczu Arki z Miedzią Legnica, wynik cztery do zera. Jest z nami trener gości, pan Jarosław Skrobacz. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Trenerze, na początku poprosimy o krótkie podsumowanie dzisiejszego spotkania.
No cóż, strasznie wysoka, dotkliwa porażka. Myślę, że z, z przebiegu meczu jak najbardziej zasłużone zwycięstwo gospodarzy. Ciężko, ciężko tak na gorąco coś powiedzieć, podsumować. Jedno, co się nasuwa, to na pewno, że sposób, w jaki straciliśmy te bramki, to miałem niekiedy takie wrażenie, że, że gospodarze akurat na nie nie musieli się za wiele napracować, bo, bo popełnialiśmy naprawdę, to nasze zachowanie w defensywie było, było złe. Pierwsza bramka po wyjściu z szatni, druga bramka po wyjściu z szatni to na pewno, na pewno nie pomogło. Próbowaliśmy jeszcze obrócić losy spotkania, ale, ale trzecia bramka myślę, że już ustawiła to spotkanie.
Jest z nami trener Arki, pan Ireneusz Mamrot. Witamy.
Dobry wieczór.
Gratulacje trenerze za zwycięstwo. Bardzo prosimy o najpierw krótkie podsumowanie tego spotkania. Efektowny wynik.
Dziękuję za gratulacje. Myślę, że dobrze weszliśmy w to spotkanie. Naszym założeniem było, żeby, żeby grać wysoko i, i w tych pierwszych minutach strzeliliśmy bramkę, kilka razy piłkę odzyskaliśmy, natomiast później mm, daliśmy się trochę zepchnąć do defensywy w pierwszej połowie i w efekcie była bardzo groźna sytuacja Miedzi, którą y, bardzo dobrze obronił Daniel Kajzer, więc to uważam też ważny moment, bo, bo przy wyniku jeden jeden zawsze się inaczej gra. Nie, nie ukrywam, że, że gdzieś z tego fragmentu co najmniej dwadzieścia dwadzieścia pięć minut w pierwszej połowy po, po zdobytej bramce, mówię to ostatnie dwadzieścia pięć minut pierwszej połowy, na pewno nie, nie byłem zadowolony. Byliśmy za mało agresywni. W kilku sytuacjach zdecydowanie lepiej powinniśmy rozegrać atak szybki, bo, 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 bo wychodziliśmy gdzieś trzy na trzy, czy czasami nawet w przewadze i, i, i traciliśmy piłkę. Widać było, że, że, że w przerwie na pewno mocno na to zwracaliśmy uwagę i zdecydowanie i na pewno nam się druga połowa bardzo dobrze ułożyła, bo, bo, bo w pierwszej, już w pierwszej akcji strzeliliśmy bramkę i, i z tego się cieszymy. No, zwycięstwo na pewno z silnym przeciwnikiem, bo wynik nie może tego jakby zamazać, wysokie, ale to też sporo tych momentów było w grze, bo, bo, bo też nie ostrzegliśmy się kilka błędów i tak jak powiedziałem, była sytuacja na jeden jeden i, i w końcówce też dwa, trzy razy było groźnie w naszym polu karnym, więc, więc jest jeszcze co, co poprawiać.
No właściwie wyprzedził trener mm, odpowiedź także w tym wywodzie na pierwsze pytanie przesłane przez Jakuba Trecia z Przeglądu Sportowego, więc tutaj już praktycznie ta odpowiedź padła. Jeszcze jako drugie uzupełniające. Przed sezonem podkreślał pan, że przy wyborze nowych zawodników zwraca uwagę na szybkość. To spotkanie potwierdziło, jak ważne jest to w skutecznej grze.
Ja myślę, że to, że sprowadzaliśmy szybkich zawodników, to widać od pierwszego spotkania. No, Jasne, że ta szybkość jest ważna, ale też, <clears throat> też są inne aspekty piłkarskie, bo nie wiem, przegramy jakiś mecz i będzie pytanie, że, że, że tej szybkości nie było widać, to nie o to chodzi. No tak szukaliśmy takich zawodników, tacy do nas trafili, jest na skrzydłach duża rywalizacja i, i z tego się cieszymy, bo, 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 yy, bo taki był nasz cel i fajnie, że dzisiaj yy, dwie bramki zdobył też Mateusz Żebrowski, yy, który w tym okresie przygotowawczym yy, nieźle się prezentował. Później w ten pierwszy mecz w Polkowicach na pewno nie był najlepszy w wykonaniu, później musiał walczyć o miejsce i ta rywalizacja na bokach jest, jest duża i, i dobrze, no bo to, to, to doprowadza do tego, że, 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 że zawodnicy się rozwijają. No jak ktoś ma zbyt pewne miejsce, to, to na pewno nie jest to, to za dobre. Ale tak powiedziałem, no, wydaje mi się, że, że, że musimy to jeszcze lepiej rozwiązywać, bo, bo kilka piłek oni powinni y, otrzymać więcej i więcej tych pojedynków jeszcze powinno być w tych bocznych sektorach. Trochę tego, nie mówię, że było, że jestem niezadowolony, żeby tutaj źle to nie zabrzmiało, natomiast są jeszcze rezerwy.
I jedno z pytań dotyczy linii defensywy. Ziemowit Bójko, sportowa gdynia kropka p l. Pyta, czy jest trener szczególnie zadowolony dzisiaj z linii obrony, która wydawało się osłabiona brakiem kapitana drużyny, i czy trener ewentualnie nie uważa, że po takim występie dzisiaj defensywy Adam Marciniak może mieć problem z powrotem do pierwszego składu i jak dzisiaj trener ocenia grę całej defensywy?
Przede wszystkim z Adamem Marciniakiem też w dwóch spotkaniach w Polkowicach i w Jastrzębiu nie straciliśmy bramki. Z Puszczą straciliśmy jako zespół dwie, ale to powiedzmy tych sytuacji nie wiadomo też ile Puszcza nie miała, natomiast była bardzo skuteczna. Dzisiaj, dzisiaj Miedź miała bardzo dobrą sytuację w pierwszej połowie i miała bardzo dobrą sytuację w drugiej połowie i pewnie gdyby padła jakaś bramka stracona, to to by tak linia nie została wysoko oceniona. Jasne, że cieszymy się, że nie straciliśmy bramki, ale tak powiedziałem, my też tych błędów nie ustrzegliśmy się. Natomiast co do rywalizacji, no to, to yy, przede wszystkim zdrowie jest to najważniejsze, żeby Adam jak najszybciej wrócił do nas, a, a też ważne, że dzisiaj yy, Kuba Wawrzyk zagrał solidny mecz i, i, i to mnie bardzo cieszy.
Dziękujemy, więcej pytań nie było.
Dziękuję.